Z tej strony Platinum i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Rocket League. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nowe autko, całkiem inne. Tym razem będziemy... A, to jest, to jest piłka, w sumie się nie orientowałem. Tym razem będziemy policjantem. Ale przedłużając, zaczniemy! Mecz pią- piąty mecz. Przeciwnik, naszym przeciwnikiem są Guardians. Nie wiem, jak to się czyta. Poprawcie mnie. Ten odcinek nagrywam tuż po drugim. Może otrzymam dobrą pasę? No. Dobra. Jaki stadion? A, Manfield. Dobra. O kurde. Wow! Czekajcie. Bo mi ta kamerka bugła, o kurde. W poprzednim odcinku sobie zmieniłem. Ajajajajajaj. Zostało. O ja. Kurde. Kontrol. Czy to jakoś inaczej ustawi? Już numeryczna, o, numeryczna. E, nie, nie, nie. Nie, dobra.
O, dobra. O nie, o nie, o nie, okej. To już jak nie było mnie, to nie możecie sobie poradzić. Ale zobaczymy, jak się będzie grało tym. Jestem zaciekawiony, bo no, w sumie teoretycznie najwięcej grałem Paladinem. Jak mi pójdzie na odcinkach? Na właśnie odcinkach. Myślę, że dwa, dwie odcinki, co dwie od, co dwa odcinki będę zmieniać auto. O! No, co dwa. O kurde, wracaj się. Wracaj, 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 wracaj. Pędź, pędź, pędź! Beze mnie one, on, oni przegrają. Hm. Dobra, nie aż tak. Nie, że przegrają, ale zremisują to na pewno. Dobra? Ała, Gerwin. Nie powiem, Gerwin jest chamski. Tak jak Iceman. Tak jak Iceman w poprzednim odcinku. Przeciwnik. Ach, dobra, wrac, wróć, wróć, wróć. Wróć. Monety. Pieniądze szczęścia nie dają. Ale myślę, że... Ach! Niestety. Co te? O, fajnie, że sobie ustawiłem tą kamerkę. Wow! O, ty to widzieliście! Ja, co to... To bolało! O, boli. Odbiłem, odbiłem to. Brawo! Miałem zdobyć boosta, ale... Nie no, gdyby nie ten Citizens. O, to ten chamski Gerwin, proszę! I po tobie. Baba. Baba. Pięknie. Wiem to, ale... Tam, tam nie proszę. Proszę iść do bramki. W imieniu prawa. I w imieniu prawa oddawaj mi piłkę. Sundown. Obudź się. Obok ciebie jest piłka.
Well. Wolf. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Pięknie, lecisz, lecisz, szybki kontratak. Oni zaatakowali nas, oni zaatakowali nas, my zaatakujemy ich. Co on robi? Oj, pominąłem przypadkiem, przepraszam, sorry. Co on robi? Naprawdę czyni cuda. Nie, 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 nie. Bum! Wiecie, leci, leci! No, nie mów, że hat trick. Nie, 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 nie. Odwróć. Poszło to po mnie. Już by inne autko dało mi, nie wiem. Nie ma. Nadal. Nie, jak przeze mnie to trafi, to cię zestrzelę. trzydzieści sekund. Nie! Szacun, Wolfman, bo nie dość, że strzelasz chociaż dwa gole, to jeszcze świetnie sobie radzisz na czas. O! O, i... I co? Skoro to jest poruszana, poruszany temat piłki nożnej, to napiszcie w komentarzach, kto trenuje piłkę nożną, ale tak naprawdę nie, że chodzi o to, że gra. Mecz powinien się zakończyć. No i się kończy. Koniec. O! Breakout! Najsłabszy mech, mech, łe. Trochę słabo. No ale dobra. Trochę za łatwo. <laughs> Dobra. Zobaczymy. Poziom All Stars. Najwyżej przegram. Ale będzie ciekawe. Bo All Stars jest... Myślałem, że Pro będzie trudniejszy.
D, D F H Stadium. Rebels kontra Poland. Poncho Olaf, zobaczymy. No, zobaczymy. Wolf, podaj. Hm. Na razie nie widzę, żeby to był poziom All Stars. Po tym, co wyrabia Bandit, stwierdzam, że stwierdzam, że nie jest to poziom All Stars. Nie wiem, co Poncho zrobił. Okej. Okay. Down, down. O nie, dobra. Dobra. To jest jednak najtrudniejszy poziom. Jeden jeden. Pierwszy gol był chyba na farcie. Ja przeczytałem coś, co jest. Dobra. No, Bandit, dawaj. Pięknie, pięknie, pięknie! Dobrze, brawo, brawo, brawo. Teraz wróć do ofensywy. O, piękny ślizg. No i brawo, Wolfman. Trzy gole w tym odcinku strzelił. No to jest już jak, to już jest walka. Pierwszy gol stracony. First touch, pięknie, miałem first toucha. Nie, first stopa. Ja, gdyby nie ten bandit, to byłby gol dla nas. Fu, dla przeciwnika. Ale w naszą ramkę. To player. No dawaj, Poncho. No dawaj. Dobra, bierz to. O, ale mi się fajnie. No czemu? No dawaj. No dawaj. No. Dzięki. Wkurzyłem się.
Sundown więcej mi nie pomaga. No chyba że przy asyście. To możesz. Ale jeśli chodzi o sprawę takiego strzału, to niech pomaga mi W. W ogóle Bandit i Outlaw się tam bawią w najlepsze, a Poncho... Poncho to jedyny ogarn. Dobra, Outlaw to może nam strzelił gola, ale to nie znaczy, że on jest taki dobry. Szczerze, szczerze, jak to będzie gol, to musi być przyznany. Fajnie, Wolf masz mi pomagać. Niech to! To prawnie skubany. Wolf! Bo jeszcze sobie samobója strzelimy. Tam mam... Dobrze widzę. O, a. Leci. I poleci! Okej, asekuruję tą piłeczkę. Piłeczka. Zmienił prawa. Stań w bramce! Shot on goal! I gol. To ma być All-Stars. No dobra. Trochę jest trudne. Zobaczymy na serio. Poziom gwiazda. All-Stars, no bo All-Stars to gwiazda w sumie. W sumie powinienem włączyć All-Stars dopiero jak będę mieć wyższy poziom, ale jest za łatwo. Nawet na tym All-Stars. Jeśli się okaże, że All-Stars nie ma... Czekaj. A, o, od All-Stars jest... O, ale pięknie ja tą piłkę odegrałem. Co Poncho robi? Okej, zostało półtorej minuty. Pięknie. Yy, dwie gole już. Tak, ja mam już dwie gole. What the hell? Dobra. A skuruję? Santo! Sandam! To miał być mój gol! Chciałem mieć hat-tricka! A w sumie jeszcze nie miałem hat-tricka. Na, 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 na. Ta minuta do strzelenia mojego trzeciego gola. Hat-tricka. Ale myślę, że przeciwnicy nie dadzą za wygraną i może jeszcze strzelą kilka goli. Spodziewałem się czegoś trudniejszego.
Szczególnie, że po All Stars nie spodziewałbym się, że kiedy mam piłkę, bramka przeciwników będzie pusta. A na serio, taka jest. No, Poncho się, Poncho się obudził i wraca się na budę. Na budę, czyli bramkę, no. Buda, czyli bramka. Wolfman, pole. Cokolwiek. One. Uuu. No, no cham skrubany. A, dobra. No, kolejne. Uuu. Nie, zostaje przy moneta. To jest załamek mecz, a mógł być hat trick. No i okej. O, moja była drużyna Monarchs. Okej. Dobra, exit to menu. Menu. Nie no, fajna gierka. Dobra. Dobra. Serio? Tyle nam brakuje do bicia poziomu. No wiem, że w garażach jest ten nowy boost, no. No i... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Thermal, no też mi coś. Wolę monety! Wings. No, fajnie wygląda, ale zostajemy przy Paladinie. I oczywiście nadal lighting. Nie wiem, ile odcinek trwa, ale już to zakończę. Myślę, że w tym odcinku... I co? Myślę, że w tym odcinku to na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, łapka w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Je i jeśli je nadal nie jeśli nadal nie zasubskrybowałeś kanału, a lubisz filmy, które... A lubisz filmy, czyli te filmy, a nie chcesz przegapić następnych, koniecznie go zasubskrybuj. Teraz będę tak mówić. Dobra, do zobaczenia, hej, cześć!